Pojedynek kategorii wagowej pięćdziesiąt sześć kilogramów.
Tu naprawdę wielkie słowa uznania dla działaczy Zagłębia Konin, dla władz miejskich,
Ten pojedynek w ringu poprowadzi sędzia Stanisław Zajchowicz z Białegostoku. Na stanowisku numer jeden punktować będzie
a w szczególności dla pana prezydenta Józefa Nowickiego, który jest patrone, patrona, pod jego patronatem odbywają się te mistrzostwa.
Stanowisko numer dwa Stanowisko numer trzy Dariusz Złoniński, Kielce.
Wielki ukłon w stronę Konina, jednym słowem mówiąc, za zorganizowanie w tak krótkim terminie imprezy naprawdę
Stanowisko numer cztery Sławomir Milczarek, Łódź. Stanowisko numer pięć Tadeusz Witkowski, Warszawa. A w tym pojedynku rękawice skrzyżują.
pod względem organizacyjnym, stawiając oceny od jeden do sześciu, na pewno na szóstkę.
Urodzony w roku dziewięćdziesiątym trzecim. Wychowanek Sławomira Nowickiego, reprezentant Sokoła Piła.
A przed nami kolejna para finalistów, kategoria wagowa do pięćdziesięciu sześciu kilogramów.
Mistrz Polski kadetów z roku dwa tysiące dziesiątego, mistrz Polski juniorów z roku dwa tysiące dziesiątego, brązowy medalista Mistrzostw Świata juniorów z roku dwa tysiące dziesiątego i brązowy medalista pierwszy, pierwszych młodzieżowych Igrzysk Olimpijskich w Singapuru z roku dwa tysiące dziesiątego.
W narożniku czerwonym zobaczymy Dawida, Dawida Michelusa, Sokół Piła. W narożniku niebieskim Mateusz Mazik, R M K S Rybnik.
W swojej karierze stoczył sto sześć pojedynków, z których przegrał zaledwie trzy. Przywitajmy go gorącymi brawami. Panie i panowie, Dawid Michelus!
I speaker zawodów Dawida Michelusa, naprawdę bardzo naprawdę młody człowiek, który już
Dawid Michelus, Sokół Piła.
w swojej karierze krótkiej, pięściarskiej naprawdę zdobywa wszystko, co mu los podaje i dzięki swojej wielkiej ambicji i pracowitości właśnie swoją pracą zasłużył na udział
Jego rywal w narożniku niebieskim będzie urodzony w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wychowanek Anatola Jakimczuka, zawodnik R M K S Rybnik, mistrz Polski z roku dwa tysiące ósmego, dwa tysiące dziewiątego, wicemistrz Polski seniorów z roku dwa tysiące dziesiątego, wicemistrz Unii Europejskiej z roku dwa tysiące ósmego.
w finałowej walce indywidualnych Mistrzostw Polski.
W swojej karierze stoczył sto siedemdziesiąt cztery pojedynki, z których zwycięsko zakończył sto pięćdziesiąt. Panie i panowie, narożnik niebieski Mateusz Mazik!
A w narożniku niebieskim zobaczymy Mateusza Mazika, klub R M K S Rybnik, który właśnie w tej chwili już jest przy narożniku niebieskim. Razem ze swoim trenerem, panem Anatolem Jakimczukiem. I oczywiście prezentacja rundy.
Proszę Państwa, niezwykle ciekawy pojedynek pięćdziesiąt sześć kilogramów.
A przed nami Mateusz Mazik, klub R M K S Rybnik, Śląski Związek Bokserski.
Dawid Michelus, narożnik czerwony, Mateusz Mazik, narożnik niebieski.
Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Stanisław Zadykowicz, Podlaski Związek Bokserski, sędzia klasy A I B A.
Aby dojść do finału, musi wygrać o dwa pojedynki, a wcześniej zakwalifikować się na Mistrzostwa Polski Seniorów. Zachęcam Państwa do gorącego dopingu. Ring wolny, runda pierwsza.
Już rozpoczął się pojedynek. Mazik w niebieskim stroju z odwrotnej pozycji. Bardziej doświadczony zawodnik od Michelusa, z większą ilością stoczonych pojedynków. Szczelna garda Ma- Mazika, który z, zza podwójnej gardy po prostu zadaje bardzo mocne ciosy, które na razie jeszcze nie docierają i nie trafiają Michelusa. Piękny lewy prosty, który wyprowadza Mazik. W tej chwili właśnie trafił lewy sierp. No widać, jak obydwaj są naprawdę bojowo nastawieni. Tutaj Mazik, no można powiedzieć, nie zważa, a atakuje w każdej pozycji swojego przeciwnika, który leżał, a Mazik jeszcze chciał zadać cios. Niemniej jednak zdecydowana interwencja pana Stanisława Zadykowicza przeszkodziła, aby Mazik mógł popełnić, oczywiście zadając cios faulujący.
No troszeczkę tutaj Mazik naprawdę zbyt szeroko wyprowadza te ciosy, które zadawane są wewnętrzną częścią rękawicy. Oczywiście obowiązkiem zawodnika jest zadawania wypchaną częścią rękawicy białą, które te białe. Koniec pierwszego starcia. Runda bardzo wyrównana. Dawid, Miche Dawid Michelus,
Proszę Państwa, na czerwonym wspólnie panowie Sławomir Janowski i Piotr Kołbasa.
reprezentujący klub Sokół Piła, stoczył dziewięćdziesiąt walk, z których tylko, tylko dwie przegrał, a jego trenerem,
Ring wolny, runda druga.
ale to może za chwilę, gdyż rozpoczyna się drugie starcie. Uspokoił się trochę pojedynek w drugiej rundzie. Obydwaj zawodnicy teraz więcej uwagi poświęcają na obronę, na przemyślane ataki. Długi lewy prosty, który trafia Michelusa. Halo? No? Jeszcze nie jadę, chłopcu. Jeszcze nie. Ja pojadę w nocy, wiesz?
Tak, oczywiście. No to bardzo ładnie. Ja się cieszę. No dobrze, kochani, bo teraz już nie ma czasu. Potem porozmawiamy, dobra? No pa, kocham cię. No wydaje mi się, tutaj aktywniejszym y, zawodnikiem jest e, reprezentant Sokoła Piła, który niemniej jednak ciosy kontrujące Mazika są bardziej dokładne. Decydujące znaczenie, myślę, będzie miała runda trzecia, w której zawodnik, który zachował więcej kondycji, będzie mógł
Proszę Państwa, przed nami jeszcze trzy minuty tego bardzo emocjonującego i stojącego na najwyższym sportowym poziomie pojedynku.
po prostu zaatakować bardziej zdecydowanie swojego przeciwnika.
A ja dodam tylko, że Mateusz Mazik jest również brązowym medalistą Mistrzostw Świata.
Dawid Michelus we wczorajszym półfinale zwyciężył jednogłośnie na punkty Marka Jędrzejewskiego z klubu K S Damnica, natomiast Mateusz Mazik również jednogłośnie na punkty pokonał reprezentanta klubu D K B Dąbrowa Górnicza Kamila Jaworka. Mateusz Mazik jest urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, aktualny wicemistrz Polski kategorii wagowej do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów. No w tym roku tej kategorii już nie ma, mamy kategorię wagową pięćdziesiąt sześć kilogramów, a jego trenerem, tak jak wspomniałem, jest Anatol Jakimczuk.
Ring wolny, ostatnia trzecia runda.
Jest brązowym medalistą Mistrzostw Świata Juniorów w dwa tysiące szóstym roku, wicemistrzem Polski Seniorów, tak jak wspomniałem, dwa tysiące dziesiątym oraz wicemistrzem Unii Europejskiej w roku dwa tysiące ósmym. Stoczył sto pięćdziesiąt walk, z których sto siedemdziesiąt cztery walki, z których sto pięćdziesiąt wygrał.
Króciutka chwila przerwy. Tutaj Mazik zaczyna uzyskiwać przewagę w trzeciej rundzie. No, trener Anatolij Jakimczuk po prostu widzi. Bardzo szybko usuwa usterkę techniczną w kasku Mateusza i Mazik naprawdę zdecydowanie atakuje. No widać, że Michelus jest bardzo zmęczony. Dzisiaj jest to jego czwarta walka w turnieju. Na pewno dla tak młodego zawodnika jest to duży wysiłek i po prostu troszeczkę zaczyna mu brakować kondycji. No Mazik stara się naprawdę przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść w rundzie trzeciej. Niemniej jednak bardziej zdecydowanie powinien zaatakować. Długa lewa Mazika trafia. I ostatnie sekundy tego pojedynku. Mazik się stara jeszcze i kończącym jest lewy prosty Mazika, który dociera celu. A zwycięzcą w tym pojedynku zobaczymy, kto zostanie za chwil kilka.
Bardzo, bardzo serdecznie poproszę.
Przypominam, był to finał wagi do pięćdziesięciu sześciu kilogramów. W narożniku czerwonym Dawid Michelus, w narożniku niebieskim Mateusz Mazik. Przyjacielskie uściski, jak w całych mistrzostwach, tutaj zawodnicy naprawdę traktują się po sportowemu, nie mając do siebie żadnej urazy. Tu każdy jest przygotowany na podniesienie swojej ręki do góry i jeden, i drugi na pewno z niecierpliwością oczekują na wynik
Proszę Państwa, werdykt tego pojedynku.
tego pojedynku.
Decyzją sędziów cztery do jednego zwycięża i zostaje mistrzem Polski seniorów Dawid Michelus!
Dawid Michelus, no powiem szczerze, bardzo nieładne zachowanie Mazika. Można, można tutaj wszystko, ale przede wszystkim poprawne zachowanie.
Publiczność w Koninie na osiemdziesiątych drugich Mistrzostwach Polski Seniorów. Wspaniała konińska publiczność. No to na pewno fachowcy, ponieważ boks od zawsze w tym mieście był na pierwszym miejscu.
To, co już ja przez te kilka dni tutaj podkreślałem, wielkie uznanie dla kibiców boksu w Koninie. Po prostu stworzyli wspaniałą atmosferę przez te cztery dni, gdzie tutaj ta hala tętniła dopingiem naprawdę sportowym i to wszystko chcemy Państwu przekazać, że Konin boksem stoi, Konin zna się na boksie. A w tej chwili dekoracja, w tej chwili dekoracja kategorii wagowej do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów.
Dawid Michelus, Sokół Piła.
Tytuł mistrzowski w tej, w tej kategorii zdobywa Dawid Michelus.
Pan Stefan Dziawara, burmistrz miasta i M P dokona dekoracji medalistów tej kategorii
Miejsce drugie Mateusz Mazik. Miejsca trzecie zdobywają Kamil Jaworek
wagowej. Proszę Państwa, zbliżamy się wielkimi krokami do pojedynku finałowego w wadze sześćdziesiąt cztery kilogramy.
oraz Marek Jędrzejewski.
Po tej walce w kategorii sześćdziesiąt cztery kilogramy po dekoracji finalistów wagi lekkiej odbędzie się krótki pokaz judo.
A ja serdecznie dziękuję trenerowi kontry Elbląg za fachowe opinie i myślę, że jeszcze nie jeden fachowiec tutaj w naszym studio dzisiaj będzie dzielił się uwagami odnośnie mistrzostw w Koninie.
Finaliści kategorii wagowej pięćdziesiąt sześć kilogramów. Marek Jędrzejewski, K S Damnica, Kamil Jaworek, D K P Dąbrowa Górnicza, Mateusz Mazik, E M K S Rybnik i Dawid Michelus, Sokół Piła.
I jeszcze raz brawa dla medalistów indywidualnych mistrzostw Polski w boksie w kategorii do pięćdziesięciu sześciu kilogramów.
Ostatnia chwila dla fotoreporterów, pamiątkowe zdjęcia.
Piękna oprawa, wspaniałe nagrody. Jeszcze raz potwierdzają nasze odczucia, które tutaj Państwu przekazujemy z Konina. A dekoracji tej kategorii wagowej do
I dziękujemy. Finaliści wagi pięćdziesiąt sześć kilogramów.